Młodsi, wszyscy razem. Twoja dobra wola. Masz wolną wolę, możesz zrobić co chcesz. Ja proponuję, by unikać wszystkiego co złe, a będzie dobrze. Twoja dobra wola. To dobra pora, żeby robić dobre rzeczy, bo tylko dobro rodzi dobro. To dobry czas na konkretny dzień dobry. Tak chcę zaczynać każdy nowy dzień. Żeby był dobry, muszę tego chcieć. Wiele zależy od mojego nastawienia. Staram się nastawiać pozytywnie, zwykle najzwyklej cieszę się Czasami jak gubi do zera, szczególnie gdy robię rachunek sumienia i znowu tonę w grzechach.
Uśmiecham.
Wydawało mi się, że wszystko się zgadza, niby było dobrze, a było źle jak Bo szatan uwielbia iluzję.
cholera.
Lepiej zweryfikuj, skąd masz taki ładny uśmiech. Może w głębi czujesz smutek i zakładasz maskę kłamstwa na tą swoją ładną buzię. Twoja dobra wola. Wszyscy klaszczą, to twoja wola decyduje, w którą pójdziesz stronę. To wolisz dobrze czy źle, to pytanie retoryczne. Będzie dobrze kolorowy misiu, tylko odróżnij dobra od zła. Podejmij dobry wybór, bo nie jest dobrze czynić zło, gdy poznałeś dobro. Jeśli ty nie czynisz dobra, twoja Rączki!
samo to
Dobra wola. Masz wolną wolę, możesz zrobić co chcesz. Ja proponuję, by unikać wszystkiego co złe, a będzie dobrze. Twoja wszyscy dobra wola. To dobra pora, żeby robić dobre rzeczy, bo tylko dobro rodzi dobro, to dobry czas na konkretny. Kocham dobrych ludzi, tych złych też, bo sam byłem zły, ale Bóg uratował mnie. Co za prosty, radosny tekst. Chcę być skromny i prosty, mieć prosty dzień. Hej! Robić dobrą muzykę i starać się być dobrym. Kochać swoją ojczyznę, wypełniać obowiązki, wybierać dobre przestrzenie, mieć dobre otoczenie, ale ponad wszystkim mieć dobre serce, nie zwieć. Wszystko co dobre, dobrze się kończy. To dobry moment, żeby skończyć i odczyć. To ma ogromne znaczenie, by robić co trzeba i leczyć do nieba. To dużo lotu, góra czasem miewa turbulencje. Ona miewa turbulencje i to normalne jest, bo atmosfera jest zmienna i na tym to polega. Jeśli zaczniesz przy sterach, to spadniesz na to. Musisz unikać zła, jakby było ogień. Wystarczy jedna iskierka, by zjarać się na dobro. Na dobre ci nie wyjdzie obcowanie z naszym wrogiem, bo grzech to śmierć, wyjdziemy w drugą stronę. Hej! To dla wszystkich ludzi dobrej woli pozytywny vibe. Hej! Jeśli w twoim życiu dominuje smutek, coś jest nie tak. Lepiej to zbadaj, czy dobrze czynisz. Czynisz zło, to odbierzesz zło. Jeśli dobro, to odbierzesz dobro. To takie proste, bracie i siostro. Będzie dobrze, wszyscy. Będzie dobrze, będzie, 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 będzie. Tylko czyńmy je, czyńmy dobro. Wszyscy klaszczą w dłonie. Twoja dobra wola. To twoja wola decyduje, którą pójdziesz stronę. To wolisz dobrze czy źle, to pytanie. Wszyscy skaczą w górę, hej, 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 hej.
Cały Człuchów jedzie z nami, D J Chester, właśnie tak, właśnie tak, siemanko. Wielkie brawa dla was. Z życiem, z życiem, kochani bracia i siostry. Kocham dzieci, kocham dzieci, sam mam trójkę dzieci, jestem mężem i ojcem, ale mam serdeczną prośbę, żeby mi tu nie przebiegały, bo na któreś nadepnę i będzie płacz. A my nie lubimy, jak dzieci płaczą, prawda? A płaczą.